Okej. I takim akcentem żegnamy te wakacje. No super, nie? Super, po prostu zero emisji. Zróbmy miasta bez emisji, ale na autostradzie emitujmy. Zobaczycie, jak pchamy kampera 3,5 tonowego i jeszcze na dodatek przeładowanego. Dostanę parę mandatów z tej trasy.
My head feels like a fountain overflowing, going upside down. Giving me more heart sky higher than mountains. Kinda love could turn me inside out. I wanna be yours. Take me to satin while I'm still tangled up in your sheets.
No i witajcie nowego dnia, nowy vlog.
I'm leaving traces of golden hair when you.
My kończymy nasze wakacje. Halo, kończymy wakacje?
Jeszcze nie. Jeszcze jest weekend.
Tak! Jeszcze jest weekend, ale kończymy wakacje. Wyjechaliśmy z kempingu Bonjour, stoimy na zewnątrz, idę jeszcze wyrzucić śmieci. I ruszamy powoli do domu. Czeka nas no, parę godzin jazdy. Parę ładnych godzin. Paręnaście godzin jazdy. Idę wyrzucić śmieci jeszcze. Śmieci zahaczyłem sobie na haku. Chyba się nie rozwaliły. Okej. I te śmieci mamy tutaj. Śmieci pańskie. Plastik, plastik, plastik. Tutaj plastik. Uwaga. Dobra. I reszta śmieci. Reszta śmieci tutaj. Tam jest czarny kubeł na resztę śmieci. Patrzcie. Chyba. No. Dobrze. Opa. Tak wygląda kemping Bonjour. Żegnamy palmy. Coś wam pokażę, jak dojedziemy do domu. Coś zrobiłem. Nie jestem z tego zadowolony, ale chciałem to zrobić. Także coś wam pokażę, jak już dojedziemy do domu. Jak to coś przetrwa. No, dziewczyny już siedzą sobie w aucie. Z Chico też. Chico na kanapie. Chyba Chico najbardziej się cieszy, że wraca do domu. I jedziemy. Czeka nas długa droga. Dojedziemy jutro najprawdopodobniej gdzieś koło poranku albo popołudnia do domu. Chcemy zrobić jak najwięcej kilometrów dzisiaj. Może gdzieś po drodze się prześpimy. Jak się będzie coś działo ciekawego, to wam pokażę. Takie małe podsumowanie kempingu Bonjour. Jest bardzo ciasno, uważajcie, jak przyjedziecie dużymi kamperami, jest naprawdę ciasno. Ja nie wiem, czy sobie nie porysowałem całego kampera, bo przy wyjeździe zahaczałem wszędzie, dosłownie wszędzie tymi te krzaki. My byliśmy jeszcze na serwisie, tutaj mają serwis dla kamperów, także byliśmy na serwisie. Okej. I takim akcentem żegnamy te wakacje, niestety. Czas wracać do domu, do pracy.
Ale teraz, od teraz po wakacjach zacznie się dziać ciekawie. Także oglądajcie, zostańcie z nami. Ten vlog jeszcze nie jest skończony, pokażemy Wam jeszcze trasy trochę. Gdzieś się pewnie zatrzymamy jeszcze po drodze. Będziemy jeść na pewno, jakiś camper stop. Może będziemy spać gdzieś. Co jeszcze Wam ciekawego mam powiedzieć? No i nic, życzę mi szerokiej drogi i do zobaczenia jeszcze w tym vlogu. Do zobaczenia. Chcecie jeszcze podsumować kemping Bonjour?
Polecamy.
Polecamy kemping Bonjour. Ja też polecam. Jedyne co, jest bardzo mało śmietników. Muszę przyznać, że śmietniki to jest jakiś dramat. Ludzie noszą śmieci na plażę, bo nie ma po prostu gdzie wyrzucić. Także to jest dziwne. No ale poza tym jest fajnie. O, Chico już ma szelki, leży sobie. No i ruszamy. Podsumowanie wakacji będzie w następnym vlogu na pewno. Tak, mama? Tak. Okej. To szerokiej drogi dla nas.
Julia?
No i jedziemy i zobaczcie, Francja i korki. Czyli normalność. Powiem wam tak, mamy teraz 40 minut korka. To nie jest pierwszy korek, który stoimy we Francji. Podejrzewam, że to są bramki jak zwykle. To jest jakaś głupota. Gadają tyle o emisji, a my tracimy teraz, stoimy w 10-kilometrowym korku 40 minut. Stoi parę tysięcy albo paręnaście tysięcy samochodów z włączonymi silnikami w Pirenejach. No super, nie? Super, po prostu zero emisji. Zróbmy miasta bez emisji, ale na autostradzie emitujmy. Emitujmy wszystko, co się da, nie? A to jest jakiś po prostu kiepski żart. Naprawdę kiepski żart. Ale cóż, nie ma co na to poradzić. Taka jest rzeczywistość. Zobaczcie, piękne widoki. Przynajmniej tyle, że mamy tu piękne widoki. Korek sięga, nie wiem dokąd, ale bardzo daleko. Julia ogląda bajki. Są plusy posiadania kampera w takich momentach, bo jak chce nam się siku, to po prostu idziemy do toalety. Jak chce nam się jeść, to sobie to jeść zrobimy. Chce nam się pić, to sobie wstaniemy. I nie musimy się przejmować tym, że nie mamy gdzie tego zrobić. Dobra, jak wyjedziemy z tego korka, to wam powiem, o co tam chodziło. Podejrzewam, że to były na pewno bramki. Bo już nie pierwszy taki korek nasz we Francji. Jak jechaliśmy z Hiszpanii do Francji na kemping Bonjour, to było dokładnie to samo. Staliśmy 40 minut w korku, żeby pobrać bilecik. Super, po prostu super. Nawet jak masz tola sobie wykupić to urządzenie, to i tak musisz stać w tym korku.
Bo wszyscy i tak stoją w tym korku, tak nie przejedziesz szybciej, nie? No to jest, ja nie umiem tego pojąć, o co chodzi z tą zeroemisyjnością, ten szał na auta elektryczne, szał na niewjeżdżanie do centrów miast, Disney, gdzie my tutaj emitujemy tyle spalin w korku wszyscy, wytwarzamy tyle ciepła z silników, że to jest aż niemożliwe, nie? To po prostu to chyba też nie jest dobre dla klimatu. Nie wiem, kto nad tym czuwa, nie wiem, kto o tym myśli w ogóle, o tym klimacie, ale w mojej opinii większość z tych ludzi, którzy mówią o tym klimacie, po prostu się na tym nie znają i są kompletnymi ignorantami i idiotami, bo trzeba zacząć od takich małych spraw jak bramki na autostradzie, które są zbędne. Naprawdę zbędne. Wystarczy kupić winietę. No ale jedziemy dalej. Zobaczymy, co nas czeka dalej. Czeka nas przejazd przez Paryż jeszcze. Będzie ciekawie. Oj, będzie. Do później. No i witajcie na postoju. Przynajmniej próbujemy. Zobaczcie, co tu się dzieje. My jesteśmy na oparach. Zaraz zobaczycie zresztą. Próbujemy dojechać na stację benzynową. Ona też jest korek jedyny. I to nie przy autostradzie, tylko trzeba było zjechać i jest mega dużo ludzi. Patrzcie, my jesteśmy na oparach już.
Na oparach.
I Chico też na oparach jedzie, tak. Jak się uda zatankować, a jak nie, to zobaczycie, jak pchamy kampera 3,5 tonowego i jeszcze na dodatek przeładowanego. Może być ciekawie, nie? To będzie najlepszy vlog, nie? Dobra, do zobaczyska.
Z jednej strony są puzzle, a z drugiej jest...
Słuchajcie, a jak chcecie zobaczyć, jak jest w przyczepach kempingowych stojąc, czeka tankowanie, to patrzcie. Możemy obejrzeć sobie, jak mieszkają Beldzy w przyczepie.
To są belki.
No Beldzy. Tam mają łóżko, lodówka. Taka fajna mała przyczepa. A my stoimy dalej w koreczku. I pewnie postoimy znowu godzinę, co wydłuży nasz czas powrotu. I będziemy narzekać teraz. Przynajmniej ja będę. Niestety. A na dworze jest tyle stopni. Dziura jedzie siusiu. A my jedziemy dalej. Jak się uda. Nie wiem, kiedy stąd wyjedziemy, pewnie jutro. Masakra. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Co mam wam powiedzieć? Tylko co powiemy ludziom? Powiemy coś ciekawego, czy nie? Chico mówi, że nie. To jest bez sensu w ogóle odzywanie się w takiej sytuacji jak teraz.
No i witajcie, przejechałem 600 km właśnie. <clears throat> Zmęczenie już jest. Jesteśmy jakieś 200 km od Paryża. Niecałe 200. Jedzie się fajnie, było ciepło. Tutaj już jest dużo chłodniej niż nad morzem jeszcze. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. Na miejscu dla kamperów, zaraz wam pokażę, to jest fajne rozwiązanie we Francji. Można się pod prąd podłączyć taką na postoju. Zaraz wam pokażę. Tylko Ciku zrobi siku. Dziewczyny spały całą drogę. A ja słuchałem sobie muzyki na słuchawkach, żeby nie przeszkadzać. Także w korkach spędziliśmy jakieś 2 godziny. Nie mam nic ciekawego do powiedzenia, bo jestem trochę zmęczony, powiem szczerze. Jestem głodny też. Klaudyna właśnie robi obiad. Zaraz sobie zjemy obiadek. Postoimy jeszcze trochę, żeby do tego Paryża wjechać tak po 22. Nie chcemy stać w korkach już. Nastaliśmy się dzisiaj łącznie chyba 2 godziny, naprawdę. Pierwszy ten korek, ten wypadek, później na bramkach jeszcze staliśmy prawie godzinę. Ta stacja benzynowa, o nie mówiłem, nie pokazałem wam na tej stacji benzynowej. Udało nam się tam zatankować. Starczyło nam diesla, żeby dojechać do dystrybutora. Chyba diesel kosztował euro 93, czyli nie tak najgorzej, tu już kosztuje 2,12. No to już jest dużo więcej. O, tam chyba sobie joincika kręcą. Przy dziecku. O. Power bank. Chodźcie zobaczyć tutaj. Jest taki automacik. 20 minut za 3 euro. O. 20 minut za 3 euro. Co tutaj jest? Aha, wtedy też możecie sobie wodę zatankować, można wrzucić. Aha, tutaj. A to chyba najpierw trzeba wrzucić pieniążki. Także nie ma nic za darmo. No. Powiem wam tak, idę jeść, bo jestem głodny. Jeszcze pewnie jedzenie nie jest zrobione, ale... Chico! Ale ja idę jeść. Cokolwiek. Przez całą drogę jedliśmy owoce. Dobra, pojedliśmy.
Nareszcie ojciec pojedzony, tak? Ziemniaczki z sosem z pieczarek hiszpańskim. Hiszpańskie? Tak? Mówię hiszpański?
Ziemniaki francuskie,
<clears throat> Ziemniaki francuskie, sos pieczarkowy taki w worku hiszpański, pomidor hiszpański, jajko hiszpańskie.
pomidor hiszpański. Hiszpański.
Hiszpańskie. Pojedzeni? Pojedzeni, teraz pijemy jeszcze kawkę. <clears throat> Mamy już naczynia brudne, ale to już nie myjemy w kamperze, dowieziemy do domu, w domu w zmywarce umyjemy.
Jest, tylko że zobacz, jak ci dam takie coś, to będzie nagle boleć. No, dlatego musimy przez to, to jest bardzo to.
Chico też pojadł. Zjadł kolację, nie Chico?
No, dlatego tak sobie naprawdę działa.
Zjadłeś kolację? Tak, Chico zjadł kolację. Julia uderzyła się w głowę i sobie robi okład zimny. Pokaż, Julia, jaką masz głowę. O, gdzie się uderzyłaś? Tutaj, no. Okej. Także następny postój, stacja benzynowa jeszcze przed Paryżem. Musimy się zatankować, tak? I później już będziemy jechać, jechać, jechać. Jak coś będzie ciekawego, to dam wam znać.
Trzymaj.
A jak nie będzie nic ciekawego, to dam wam znać, że dojechałem. Chyba że będziemy za bardzo zmęczeni. Jeszcze mam paręset kilometrów. <clears throat> Będziemy późno, późno w domu. Ale damy znać chyba.
Tak, światło domu.
A jak nie, to do następnego vloga. Światło w domu mamy?
Tak.
Dobra, mamy światło w domu.
No i tutaj tam jest.
W kamperze też jest światło, no. Ale w domu, jak dojedziemy do domu, to w domu też mamy światełko, tak?
Tak, Pepa jest w domu. Pepa.
Co jeszcze jest w domu?
A hałhałek mój.
Hałhałek twój, no.
Tak. Hałhałek duże i małe.
No, baby jest w domu.
Już lepiej.
Chowamy naszą niezawodną saszetkę do lodówki, do zamrażarki. Jeszcze trochę jedzenia mamy. Mamy lody. Mamy lód. Mamy paluszki rybne.
Lody.
No zaraz będziesz lody jadła, dobra?
I wil het dus.
No zjedz tą kanapkę, to dostaniesz loda, dobra? Okej?
Nee, allebei.
No to jest, no.
Na zdrowie.
Dobrze, no truskawki są na zdrowie, no. Dobra, jedziemy dalej. I jak dojedziemy, to dam wam znać, a jak nie dam wam znać, to do następnego vlogu. Tada! Dobra. No i witajcie. Dojechaliśmy do domu. Zobaczcie. Czy to widać?
Jest godzina 4:55. Jesteśmy w domu, ja piję jeszcze hiszpańskiego browara. To jest takie moje trofeum zawsze po długiej trasie. Dziewczyny poszły już od razu spać. Ja piję piwo i też idę spać. Dzięki za oglądanie. Podsumowanie tego sezonu w następnym odcinku. Do zobaczenia. Ja piję piwo i idę spać, bo jestem mega zmęczony. Dzięki, pozdrawiam. Aha, dostanę parę mandatów z tej trasy. Wjechałem w Paryż, w centrum. <clears throat> No i parę fotoradarów mi, parę, chyba dwa fotoradary mi strzeliły fotkę. Także będzie ciekawie. Nic, idę spać, bo wyglądam jak... No. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia w następnym vlogu. Ciao.